Brawo, brawo panie! Ciężary był, ale wygrane, brawo!
Tak trzeba charakter pokazać w takich meczach.
No na pewno rola zmiennika nie jest to moja wymarzona sytuacja, ponieważ każdy z nas ciężko trenuje. Pokazujemy się na treningach i każdy jest tutaj w drużynie po to, żeby grać od pierwszej minuty. Ale no na razie myślę, że wykorzystuję swoją szansę, którą dostaję od trenera. Wchodzę z ławki rezerwowych. Ostatnio udało się strzelić bramkę, dzisiaj to powtórzyłem. Także dalej ciężko pracuję i czekam na swoją szansę od pierwszej minuty w przyszłych meczach. Ze zdrówkiem już ogólnie wszystko w porządku. Wiadomo, końcówkę poprzedniej rundy opuściłem ze względu na uraz barku. Potem operacja nadgarstka. Wróciłem dopiero do treningów 2,5 miesiąca temu. Lecz od tamtej pory ciężko pracuję. Także kondycja rośnie, jak widać na boisku forma również, także wszystko jest w porządku i czekam z niecierpliwością na kolejne spotkanie, żeby pokazać się i dalej walczę o pierwszy skład. Zdecydowanie wiążę przyszłość ze Świdniczanką. Mamy tutaj wszystko zapewnione, warunki treningowe, sprzęt, także wszystko jest przez prezesów dobrze dopilnowane. O nic się nie martwimy. Ciężko trenujemy i nic nie zaprząta nam głowy, tylko ciężki trening. Czekamy na kolejny mecz i walczymy o kolejne 3 punkty. Dziękuję.